Odcinek siódmy. Dzisiaj pomagam Wam zrozumieć, co trzeba powtórzyć do nowej matury z działu Problemy polityczne. Ten rozdział siódmy wymagań egzaminacyjnych. Mamy sporo skreśleń, zmian, żeby Wam wyjaśnić, czego się uczyć. No to zaczynam. Zakres podstawowy najpierw. Posługuję się mapą podziału politycznego, podkreślam, robię wykrzyknik. Cóż oznacza ten punkt? Że musicie znać każdy kraj na świecie, jeśli chodzi o jego położenie na mapie. Proszę mi wierzyć, co roku jest takie zadanie, którego po prostu nie zrobicie, jeżeli nie będziecie potrafili rozpoznać kraju na mapie. Ćwiczymy zatem mapę polityczną koniecznie. Kolejne dwa skreślenia tyczą się kolonializmu. I tutaj zarówno możecie sobie odpuścić uczenie się, które kraje należały, były pod władaniem których kolonizatorów, jak i wpływ kolonializmu, podział na podział świata, zróżnicowanie, migracje związane z tym kolonializmem. I <laughs> zabrakło mi jednej rzeczy, bo chciałabym Wam powiedzieć, że w ogóle zatem kolonializm wypada, ale za chwilę zobaczycie, że w zakresie rozszerzonym niestety jeden zapis pozostał. Punkcik czwarty. Pozytywne, negatywne skutki integracji politycznej i gospodarczej na świecie. Tak ogólnie sformułowany punkt powoduje, że musicie nauczyć się organizacji międzynarodowych na świecie, ich skrótów, mogą być to łatwiejsze, trudniejsze pytania i kto, nie wiem, który kraj należy do NATO i oczywiście z wykrzyknikiem Unii Europejskiej. Nieraz tu w wymaganiach maturalnych jest ta Unia wymieniona, więc na pewno zarówno członkowie Unii Europejskiej, wady, zalety bycia w Unii Europejskiej, to wszystko trzeba wiedzieć. Punkt piąty tyczący się konfliktów zbrojnych i mamy spore ograniczenie, mianowicie z konfliktów z całego świata pozostają Wam trzy rejony. Musicie wiedzieć, jakie są konflikty w Europie, Zakaukaziu i Bliskim Wschodzie, więc powtarzamy tylko te trzy rejony. Punkt szósty jest skreślony, ale nic to w Waszej nauce nie zmienia. Punkt siódmy, wskaźniki rozwoju. Musicie znać PKB, wskaźnik rozwoju społecznego HDI i wskaźnik ubóstwa społecznego HPI. Ten HDI z wykrzyknikiem zdecydowanie najistotniejszy, jak się go mierzy, jakie ma składowe.
Jakie mają wartości przykładowo kraje, to jest bardzo ciekawe zagadnienie. Porównuje strukturę PKB państw różniących się różnym stopniem rozwoju gospodarczego oraz ocenia strukturę PKB. Tutaj chodzi o ten podział, z czego macie zyski z PKB z poszczególnych sektorów i właściwie i zarówno te sektory, i pewną prawidłowość tu musicie powtórzyć. Zakres rozszerzony i właśnie punkt pierwszy. Wpływ dawnych systemów kolonialnych na współczesną sieć powiązań politycznych, gospodarczych i kulturowych. No bardzo ogólny punkt. Ciężko mi powiedzieć, czy tu i wady, i zalety po stronie i krajów kolonizowanych, i kolonizatorów musicie znać, tak myślę. Punkcik drugi. Najważniejsze międzynarodowe organizacje po raz drugi i Unia Europejska po raz drugi znowu. I w punkcie trzecim też powtórzenie, konflikty ograniczone do tych trzech miejsc na świecie. No, także w nauce bym powiedziała, gdyby tak rzetelnie do tego przysiąść, to dużo tych zagadnień, moi drodzy. Na moim kanale dział Problemy współczesnego świata. Trochę taki z doskoku, powiem szczerze, chyba nie miałam czasu, żeby tak dobitnie nagrać lekcję po lekcji w tym dziale, ale ile mogę, to Wam pomogę. Zatem konflikty są króciutkie lekcje, żeby Wam pomóc zrozumieć, co to jest Bliski Wschód, co to są konflikty w Europie. Jest lekcja z zadaniami o organizacjach i konfliktach. Jest lekcja z zadaniami o HDI i PKB maturalnymi. Mierniki poziomu rozwoju krajów, tu tłumaczę, jak się liczy HDI i PKB. Mapa polityczna świata, tu jest o krajach utworzonych po roku 89. Przypominam, że musicie znać, <clears throat> przepraszam, wszystkie kraje na świecie na mapie. I Polska w organizacjach międzynarodowych. Tu będzie więcej o NATO, Unii Europejskiej też zachęcam, żeby obejrzeć. Cały ten dział bardzo długi i zdecydowanie lepiej go omówiłam na moich kursach, więc kto ma ochotę, zapraszam na moje webinary. Szczegóły na lekcjegeografii.pl.